Hej kagagatki, tu Marcin z kanału BolzImaginatorium. Ostatnio pokazałem Wam, jak zrobić mazura bez cukru. Natomiast naszła mnie chęć, żeby zrobić jeszcze takiego bardzo klasycznego, ale dwupiętrowego. U mnie w rodzinie ten przepis krąży od lat i jest on pożądany przez wszystkich. I to jest pożądane od słowa żądać. Zawsze chcą, żebym zrobił takiego mazura. Jest on na kruchym spodzie. Ten kruchy spód jest przełożony taką wkładką kokosowo-bezową. Na to jest następna warstwa nałożona krucha i na to ten pyszny kajmakowo-karmelowy krem. Jest to na pewno bardziej czasochłonny przepis niż ten, który Wam wcześniej pokazałem, ale na pewno będziecie zadowoleni z tego, co Wam później wyjdzie. Dlatego, jeżeli jesteście zainteresowani, jak zrobić własny dwupiętrowy mazur, to oglądajcie dalej. I na szybko przechodzimy do przygotowania ciasta. Ciasto będzie się składało z kilku składników. Po pierwsze, z jednej kostki 200-gramowej masła. Oprócz tego z dwóch żółtek jaja kurzego, dwóch łyżek takich dość kopiatych kwaśnej śmietany, a także z mieszanki rzeczy sypkich, to znaczy mamy tutaj mąkę krupczatkę. I mąka krupczatka jest to mąka, która jest dość sypka i ona nadaje takiej większej chrupkości ciastu kruchemu, dlatego tutaj jest jej dodatek. Jest to tylko 150 gramów. Głównym składnikiem tego wszystkiego będzie mąka pszenna, której jest 300 gramów. Oprócz tego mamy również jeden budyń waniliowy, a także 150 gramów cukru pudru. Najważniejsze, żeby to był cukier puder, ponieważ jeżeli użyjemy tutaj nie cukru pudru, wtedy ten cukier może tak nie rozpuścić się do końca w cieście i później jak upieczemy to kruche ciasto, to on będzie tak się szklił brzydko. Dlatego cukier puder jest o wiele fajniejszy, ponieważ nie dość, że on ma taką konsystencję trochę mąki i łatwiej nam się wtedy wmiesza do całego ciasta, to jeszcze doda on charakterystycznej słodyczy cukru. I teraz nie pozostaje mi nic innego, jak tylko do miski ze składnikami bardziej lejącymi się dodać te wszystkie sypkie. I teraz to wszystko trzeba ugnieść na ciasto. Zagniatamy do momentu, kiedy wszystko nie zacznie odchodzić nam ładnie od palców. Ciasto jest zagniecione, jak widzicie, i w tym przypadku ja sobie już użyję połowę tego ciasta do wylepienia mojej foremki, którą mam już przygotowaną. Ona jest przygotowana w taki sposób, że To jest zwykła foremeczka, okrągła, z podnoszonym dnem, dlatego żeby później łatwiej było wyciągnąć ciasto. Dałem tylko taki arkusz papieru, który sobie dociąłem, żeby też było później jeszcze łatwiej wyciągnąć to ciasto po wystudzeniu się. I taką foremkę muszę wylepić połową tego ciasta. Ale nie tylko wylepić dno, ale również zostawić sobie dość sporą część tego ciasta, żeby zrobić ranty. Także wyciągam sobie połowę ciasta, resztę ustawiam na boku, pozostałą część ciasta sobie odłożę na chwilę. I teraz bawimy się w wylepianie. To znaczy nie będę wałkował tego ciasta na arkusz, a później próbował go przenieść, ponieważ ono jest teraz jeszcze bardzo plastyczne i nie udałoby się to. Dlatego używam palców, żeby rozgnieść go na odpowiednią grubość. W międzyczasie rozgrzewam sobie już powoli piekarnik do temperatury 180 stopni, bo w takiej będziemy piec ciasto. Tylko pamiętajcie, że na początku ono musi się dobrze schłodzić, więc nie ma sensu odpalać piekarnika wcześniej. Będziemy musieli jeszcze około pół godziny ciasto potrzymać w lodówce. Teraz mam pozostałą część ciasta i teraz sobie będę brał takie odrobinki, a następnie je formował w kulę i będę ją dawał tutaj na bok, robiąc taki rancik. Ta kula jest lekko rozpłaszczana z góry, z boku i tworzy nam taki ładny kawałek muru, który teraz będziemy budować. Biorę sobie następną część, daję obok, znowu przyciskam lekko, przygniatam w dół, tak żeby nie tylko się zrobił rancik, ale również żeby te części nachodziły na siebie. I teraz odpowiednio gospodarując ilością ciasta, które mam do dyspozycji, muszę wylepić cały bok. No i mamy to. Trochę się zestresowałem, ponieważ zostało mi tyle ciasta, ale to ciasto zostanie użyte teraz do zrobienia drugiego dna. Na początku jednak musimy wypiec to. W związku z tym, żeby ono nadmiernie nam nie wyrosło do góry, tutaj na środku, musimy sobie ponabijać je, używając widelca dość gęsto, tak żeby powietrze gorące, które by się gromadziło pod spodem takiego kruchego spodu, żeby ono uciekało właśnie przez te dziurki, a nie żeby one nam podniosło go, ponieważ później może się odkształcić i może nam pokrzyżować szyki. Teraz musimy bardzo dobrze schłodzić to ciasto, zanim włożymy do piekarnika. Więc ja teraz na 30 minut przynajmniej przeniosę ciasto do lodówki, a następnie po tym czasie włożę do nagrzanego piekarnika i będę piekł około 25-35 minut.
Wszystko zależy od tego, kiedy ono zacznie mi tak ładnie brązowieć. Chodzi o to, żeby doprowadzić ciasto do takiego stanu, żeby ono się upiekło dobrze i żeby nabrało takiego ładnego brązowego koloru. Jak spotkamy się po tym, jak już wypiekę blat, to Wam pokażę, jak ono powinno wyglądać. Wtedy na pewno lepiej Wam będzie ocenić ten moment. Więc teraz ja biorę się za kończenie spodu i widzimy się za chwilę. I słuchajcie, moi drodzy, mój spód już jest po upieczeniu i po ostudzeniu. Bardzo dobrze go ostudziłem, korzystając z tego, że na zewnątrz jest jeszcze lekki chłodzik i mogłem zastosować taki szybszy model chłodzenia. Teraz przejdźmy do zrobienia tej wkładki kokosowej. Do jej zrobienia potrzebujemy też nagrzanego piekarnika. Nagrzejcie sobie piekarnik na 140 stopni, ponieważ będziemy musieli poczekać, aż dobrze się ta wkładka zetnie i to może zająć około 20 do 30 minut maksymalnie, w zależności od tego, jak Wam grzeje mocno góra, tak długo trzeba będzie to trzymać. To będzie coś a la połączenie bezy, tylko ona nie będzie taka chrupka, ona będzie taka leciutko gumowata i ona po prostu musi się dobrze zapiec zarówno z góry, tak żeby leciutko się zrobiła brązowa, jak i w środku, żeby była dobrze ścięta. Dlatego, żeby zrobić taką wkładkę, potrzebujemy białka, które będziemy ubijać z cukrem. Tutaj mam 100 gramów cukru i ubijam na sztywno. Nie nadmieniłem, że do wkładki używamy 4 białek i tak właśnie ubiłem z cukrem. Zobaczcie, że już jest taka fajna konsystencja. Cukier się rozpuścił i on usztywnił te białka. Teraz będziemy dawać kolejno 100 gramów wiórków kokosowych i delikatnie je tutaj wmiksujemy. Nasza wkładka jest już gotowa. Teraz będę wkładkę wylewał na przygotowany blat. Teraz sobie wyrównuję tutaj. Następnie włożę ją teraz do piekarnika. W międzyczasie natomiast będę już przygotowywał sobie drugą część ciasta, czyli wykleję sobie ciastem, które mi tutaj pozostało, drugą bliźniaczą blaszkę i zmrożę. W chwili, kiedy wyciągnę tą część, wtedy będę mógł zacząć piec drugą i będziemy gotowi do składania mazura. Dajcie mi teraz chwileczkę, króciutki timelapsik i widzimy się za sekundę. I nareszcie mamy dwie składowe, to znaczy mamy dolną część i mamy przyszłą górną część. Zobaczcie, że ta beza jest taka lekko zbrązowiała, ona się napompowała, ale w momencie, kiedy przestygła, to powietrze uciekło, ona zeszła na dół, ale dalej ma taką fajną, chrupiącą skórkę na górze. Tutaj mamy tą część już gotową. Teraz musimy przerzucić ten blat, który został dopieczony, na górę. Pamiętajcie, że jeżeli macie jakieś duże nierówności, bardzo duże, to wtedy trzeba będzie sobie wziąć nóż i skroić górę. Natomiast tutaj piana była dość równo rozprowadzona, dlatego nie ma takiej potrzeby. I mamy to. Umieszczam jedną część na drugiej części, wyrównuję i teraz jest to właściwe miejsce, na którym będziemy pracować. Na górę wylejemy kajmak. Tutaj zobaczcie, mam taką gotową masę krówkową i z tego właśnie będę robił krem, który będzie na górnej warstwie. Dlatego przerzuciłem sobie do miski zawartość puszki i teraz do tego będę wmiksowywał 100 gramów masła. Jest to masło roztopione, ja sobie go roztopiłem wcześniej, ono musi być lekko przestudzone, więc przesunę sobie tutaj ciasto, przygotuję masło, wleję, a następnie wmiksuję. I tu jest pięknie pachnąca masa. Teraz będziemy ją przenosić na właściwego mazura i będziemy tworzyć płótno, na które będziemy mogli nanosić później dodatkowe elementy, które przyozdobią mazur. Masę dokładnie tutaj rozprowadzę. Teraz już to wygląda fajnie i tak naprawdę można by było już chrupać, bo po schłodzeniu ta masa tak się zespoli dodatkowo, ona zrobi się troszeczkę bardziej sztywna i już sama w sobie jest przepyszna. Ale to jest mazur, więc musimy go przystroić. Dlatego mam tu już wcześniej przygotowane parę rzeczy, które będą mi służyły do tego celu, jak morele, jak orzechy. Więc ja teraz zajmę się przystrajaniem i zaraz Wam pokażę, jak mi to wyszło.
A few moments later.
I tak to właśnie wygląda. Możecie tutaj puścić wodze fantazji i dodać dodatków, jakich tylko chcecie. Niektórzy lubią takie cukrowe posypki, niektórzy lubią takie cukrowe perełki, niektórzy lubią same bakalie. Ja właśnie jestem w tej grupie, uwielbiam same bakalie. Im więcej orzechów, tym lepiej, ale przełamane takimi rzeczami, jak na przykład suszona śliwka, daktyl bądź inne tego typu rzeczy. Dlatego to jest mój mazur. Ja go teraz wrzucam do lodówki, niech on się dobrze schłodzi, a następnie widzimy się na prezentacji. Do zobaczenia. I tutaj jest ten mazur. Zobaczcie, ten wzorek, który został ułożony, świetnie się trzyma, nic nie spływa, a całość jest dość masywna, ponieważ dużo jest tutaj ciasta kruchego i dużo jest tutaj pysznych rzeczy. Popatrzcie też, jak te warstwy ładnie się tutaj układają i tworzą nam takie dwa piętra. Świetnie to wygląda i czy użyjecie tutaj takiej okrągłej formy, jak ja użyłem, czy takiej bardziej kwadratowej, prostokątnej, zawsze będzie się to udawało. Dodatkowo pokazałem Wam i w tym, i we wcześniejszym mazurze, jak zrobić taką obwódkę, która zawsze się udaje. Nie wymaga to od Was jakichś niesamowitych zdolności. Nie musicie tego pleść, nie musicie tego jakoś dodatkowo oporządzać. Zawsze się udaje.
I tak właśnie wygląda całość. A tutaj jest kawałek. Możecie tutaj zobaczyć, że trochę tego bezika z przodu mi zostało na tamtej formie, ale tutaj widać, jak jest taka ładna, fajna, biała warstwa. I ona jest przepyszna w smaku, ponieważ jest wypełniona tymi wiórkami kokosowymi, które dodaliśmy. Ta warstwa kajmakowa też jest taka dość gruba, dlatego pamiętajcie, jeżeli będziecie kroić dla gości, to krójcie te kawałki trochę mniejsze, ponieważ to na pewno będzie słodkie i sycące. I tak właśnie ma być. Te mazury, które robiły moje babcie, one właśnie takie były, takie dość treściwe, one były takie słodkie, natomiast ten smak był wyważony. Tak właśnie mi się kojarzy Wielkanoc z takimi właśnie mazurami. A wy jak robicie swoje mazury? Czy te mazury są bardziej jednowarstwowe, czy takie właśnie dwuwarstwowe? Jestem bardzo ciekawy, jak to wygląda u Was. Sekcja komentarzy jest do Waszej dyspozycji. Tymczasem zachęcam Was do podążania za naszym kanałem. Na pewno na niego trafi niedługo fascynujący kolejny filmik, do którego serdecznie Was już zapraszam. Tymczasem żegnam się z Wami dzisiaj. Do zobaczenia. Cześć!